Dzień dobry. dziesiątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku Polska wygrywa kolejny mecz w eliminacjach do Euro dwa tysiące dwudziestego. Tym razem wygrywa z Łotwą trzy do zera, ale jeżeli spojrzymy na pozostałe mecze Łotwy dotychczas w tych eliminacjach, to jednak to zwycięstwo nie wydaje się aż tak okazałe. Łotwa u siebie przegrała z Austrią sześć do zera, z Izraelem trzy do zera, ze Słowenią pięć do zera, z Macedonią Północną dwa do zera. Natomiast na wyjeździe przegrała z Polską dwa do zera i z Macedonią Północną trzy jeden. I tu z Macedonią Północną to jest jedyna strzelona bramka przez, przez Łotwę w tych eliminacjach do Euro dwa tysiące dwadzieścia. Kogo można tutaj na plus ocenić z naszych reprezentantów dzisiaj? Na pewno Robert Lewandowski, na pewno Kamil Grosicki, na pewno Sebastian Szymański i Grzegorz Krychowiak, ale nawet od tych zawodników możemy oczekiwać większej skuteczności, no a od reszty naszej drużyny większej dominacji nad rywalem, bo myślę, że naprawdę to zwycięstwo mogło być bardziej okazałe, mogliśmy wygrać wyżej. Inni rywale w naszej grupie wygrywali z Łotwą wyżej. A może faktycznie nasi piłkarze mieli z tyłu głowy to, że za kilka dni grają kolejny mecz z Macedonią Północną w niedzielę, tylko nie wiem, czy to jest taka odpowiednia wymówka i nasi piłkarze jednak nie powinni zagrać, zagrać lepiej, ale jeżeli to ma być ceną za to, że będziemy się cieszyć za w niedzielę z kolejnego zwycięstwa naszej reprezentacji, to dobrze. Mam nadzieję, że tam też będzie zwycięstwo. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.